Dobry wieczór, witam na konferencji prasowej po meczu pomiędzy G K S-em Tychy a Tauronem K H G K S-em Katowice. Spotkanie zakończyło się zwycięstwem gospodarzy dwa do zera. W rywalizacji do czterech zwycięstw G K S prowadzi dwa do zera. Poproszę o pomeczowy komentarz trener gospodarzy pan Krzysztof Minkowski.
No tak, jesteśmy w połowie drogi. Eee, dwa mecze u siebie, dwa mecze wygrane, czyli to, co zakładaliśmy, wykonaliśmy. Ale ciężkie spotkanie. Eee, nie wiem, czy nie jeszcze tu mamy problemy z, z przejściem tej skomasowanej obrony e, drużyny z Katowic i, i też trzeba oddać, że bardzo dobrze bronią i bronią bardzo dobrze tercję neutralną i u siebie w tercji e, ciężko znaleźć jest tam gdzieś lukę naszym napastnikom czy obrońcom. Do tego dochodzi jeszcze dobra postawa bramkarza i naprawdę mamy z tym, zresztą to widać gołym okiem, wiele, wiele problemów, ale najważniejsze, że udaje nam się niewiele, ale jednak jakieś okazje wykorzystać, dzisiaj dwie tylko. E, nie dostajemy też przy okazji, e, nie, nie tracimy bramek. To jest najważniejsze, wygrywać mecze w play-offie, obojętnie jakim stosunkiem, e, wygrywać je po kolei jak najszybciej i, i o to nam chodzi. Także połowa drogi, teraz jedziemy do Katowic. E, pewnie mecze będą wyglądać podobnie. E, jesteśmy na to przygotowani i, i jedziemy po...
Dziękuję. Czy są jakieś pytania do trenera?
Tak, tak. Czy jest szansa, że na przykład Jarda Kristek będzie gotowy na te mecze?
E, Jarda jutro ma się pojawić na treningu, ale zobaczymy, czy skorzystamy z jego usług na sobotę, niedzielę. Pewnie na sobotę nie, a może na niedzielę, zobaczymy.
Dziękuję bardzo.
Rozumiem, że nie ma już więcej pytań. W takim razie dziękuję.
Dziękuję.